Tworzenie treści powinno być Twoim nawykiem, powinno być Twoim najważniejszym zadaniem w biznesie, ale nie powinieneś być niewolnikiem tego procesu. Jeśli masz odpowiednią strategię, to będziesz pozyskiwać klientów dzięki tworzeniu treści i się przy tym nie wypalisz, a co więcej, będziesz się dobrze przy tym bawić. Po pierwsze, ustal priorytet i chroń swój czas na tworzenie kontentu. Ludzie często skupiają się na rzeczach, które nie przynoszą im właśnie przychodu, tylko robią coś, co się wydaje im atrakcyjne w danym momencie, jakieś świecidełka, tak zwany shiny object syndrome. Więc strategia wygląda tak. Zacznij od stworzenia jednej dłuższej treści na dany tydzień. Może być to jakiś właśnie artykuł, jeśli lubisz pisać, długi film na YouTube'a, na przykład 20-minutowy, 10-minutowy wystarczy, czy też podcast. I podziel wtedy te na mniejsze treści, ten podcast, aby dostosować do kolejnych platform. Na początku możesz zacząć od jednej platformy, a potem iść na kolejne. Na przykład, jeżeli masz film na YouTubie, możesz łatwo, automatycznie, stosując narzędzia i sztuczną inteligencję, pociąć ten fragment, dodając automatyczne napisy na TikToki, rolki, shorty. Więc ten proces możemy zautomatyzować. Ty skupiasz się tylko na tym jednym głównym przekazie na dany tydzień. Wysyłasz newsletter do swojej grupy newsletterowej idealnych klientów, którzy cały czas mają od ciebie wartościowe treści.